Cześć kochani, e, rozpoczynamy pracę nad dziesiątym sezonem. E, no Mikołaj nie będzie miał łatwo, e, ponieważ e, stracił Karolinę. W ostatnim odcinku, jak widzieliście, zginęła jego partnerka, nie tylko z patrolu, ale partnerka, partnerka w życiu. W tym dziesiątym sezonie będzie rozpaczał na początku, tak, nie będzie mu łatwo. E, powiem więcej, będzie mu bardzo ciężko, dopadną go różne słabości, nawet e, nałogi. A że Mikołaj jest stworzony do pomagania, pomoże pewnej kobiecie z dzieckiem, która ma wielki problem, która nie jest Polką, przyjechała do nas z zewnątrz i szukała pomocy właśnie u niego, ale konsekwencje tej pomocy będą, będą naprawdę, naprawdę poważne. Więcej już na, no, nie mogę powiedzieć, ale musicie być czujni oglądać, bo przypłaci to, em, zapłaci za tę pomoc wielką cenę.